Kto z was nie ma pewności, że po śmierci pójdzie do nieba? Kto z was nie ma przekonania? Chodź do mnie. Kto jeszcze? Oprócz tej dzielnej kobiety. Nie, nie, zaraz porozmawiamy o tym. Kto jeszcze chce, chce, kto jeszcze nie ma pewności zbawienia? Kto nie ma pewności, że po śmierci pójdzie do nieba? Jeżeli nie jesteś pewny, że pójdziesz po śmierci do nieba, ja też nie mam, nie mam tej pewności. Też nie masz? Chodź. Też tutaj, tak? Halleluja. Kto z was jeszcze, przyjaciele? Brawo. Kto jeszcze nie ma pewności, że po śmierci pójdzie do nieba? Chodź do mnie teraz. Każda z tych osób. To jest bardzo ważne. Halleluja. Halleluja. Jezus umarł za nasze wszystkie grzechy. Jezus umarł za wasze grzechy. Wiecie o tym. Jezus wstał z martwych. Każdy, kto wierzy w Jezusa, każdy, kto wierzy w Jezusa, to wierzy w Jego śmierć i zmartwychwstanie. Nawet jeżeli jeszcze upada w tym życiu, nawet jeżeli spotyka się, ale uznał, że Jezus umarł za jego grzechy, uwierzył w Jego zmartwychwstanie i ustanowił go Panem swojego życia, pójdzie do nieba. Alleluja. Pomódlcie się ze mną, powiedzcie: Boże Ojcze,
Boże Ojcze,
dziękuję Tobie, że Twój Syn Jezus umarł za moje grzechy,
dziękuję Tobie, że Twój Syn Jezus umarł za moje grzechy,
że wstał z martwych.
że wstał z martwych.
Wierzę, że moje grzechy są przebaczone, a krew Jezusa stawia się za mną w niebie.
Wierzę, że moje grzechy są przebaczone, a krew Jezusa stawia się za mną w niebie.
Panie Jezu, Ty jesteś moim Panem.
Panie Jezu, Ty jesteś moim Panem.
Amen. Duchu Święty, wypełniaj swoją obecnością, wypełniaj swoją mocą, wypełniaj swoją siłą, wypełniaj ich swoją determinacją dla Twojego Królestwa. Ogłaszamy ochronę krwi Jezusa wokół nich. Amen. Usiądźmy, kochani.